Czy to działa? Ona weszła? Klucz? Dobra, widzę, że wszystko jest robione za mnie, dobra. Kawa. Ciekawe, czy będzie to widać. Siema. Przyszłaś idealnie w punkt. Dokładnie tak. Dokładnie tak, jak sobie zaplanowałam. Myślałam w głowie, fajnie będzie, jak będę mogła przerwać moje fancy robienie kawy przy jazzie tym, że drzwi. I dokładnie tak się stało. Akurat skończyłam ujęcie kawy i w trakcie nagrania ty napisałaś, że give me access to the beach. Idę po moją kawę. Ogólnie nie jadłam jeszcze śniadania. Ale wiecie co? Do was wszystkich mówię. Jakby jest poniedziałek, chillera i nie chillera jednocześnie. Zresztą zobaczę zaraz moją listę na dzisiejszy dzień.
O Jezu.
<laughs> Piękna kawa, piękna kawa. Powiem wam szybko, jak... O Jezu, jaki zajebisty akcent. Co to w ogóle było? <laughs> Powiem wam... Słyszałaś to? Powiem wam, powiem wam. Powiem wam, jaki jest...
<laughs> Tak, to jest lepszy.
Jaki jest plan na dzisiaj, a więc plan na was jest żaden. Nie mam żadnego pomysłu na to, co mam nagrać. Natomiast plan na dzisiaj dla mnie i dla tej osoby, która to jest w czasie rzeczywistym, dużo jest podpunktów. Natomiast z wami nie wiem. Pomyślę, może coś z tego wyjdzie, może nie. I tak to zmontuję i tak mi ktoś napisze później na Instagramie, że jestem spoko youtuberem, chociaż ogląda mnie jakieś 15 osób. Jakim cudem 15 osób przychodzi w miarę regularnie i jakimś cudem i tak dostaję wiadomości miłe od różnych osób. Czy wy zakładacie jakieś fake konta? <laughs> Ale to było super miłe. Strasznie było miłe dostać znowu coś takiego. Wiecie, że firmę zakładamy? <laughs> Dobra, tak poważnie. Mam napisane tak. Vlog, SMS do szefa, zamówienie z Ikei, ogarnięcie sushi i pizza, nazwa firmy. Co ze stroną, fanpage'em i Instagramem? Na Instagramie mógłbyśmy korzystać ze Sparka i wcale to nie zajmowało tak dużo czasu? Bo wykupiłam pełny pakiet Adobe. Kiedy? Umowa między nami. A jak sobie myślałam o umowie, to też wspomniałam umowy licencyjne na zaliczenie i rzeczy do obejrzenia. I chyba o czymś jeszcze studia zapomniałam.
Zadanie z ekonomiki.
Tu jest.
Jak tam święta?
Poganie.
Dobrze będzie dzisiaj. Wiecie, może nie będzie to szczyt moich możliwości, ale będzie to szczyt moich obecnych. <laughs> Nieważne, dobra. Czy mój głos w ogóle jest jeszcze zaspany? Bo mam takie wrażenie.
Tak troszeczkę.
Samoświadomość. Kuba się ze mnie nie śmiał, że na vlogu widać tutaj jakieś tam babskie rzeczy. A potem nagle, o, taki ten z tego Steel Series.
T-Series.
To znajdź cynamonki.
Desery, ciasta, ciasteczka?
Nie, no jakieś mrożone pewnie produkty.
Nie, są tu.
Naprawdę? Ale to mrożone?
Bułka z cynamonem mrożona, 510 gram za 11 zł.
Tak, to ile weźmiemy? Dwie? Takie? Dwa?
A ile tam jest?
Dwa? No ja wziąłem dwa. Zrobiłam sobie śniadanie i tak piję kawę pierwszą.
Och!
Depresja!
Przepraszam, ale tego produktu nie sprzedajemy przez internet.
Muszę iść do Ikei kupić cynamonki na Sylwestra.
Są bułki cynamonowe niemrożone jakieś, ale nie wiem, czy one są.
Czy to jest już komunizm? Słuchajcie, musimy wymyślić dzisiaj coś dobrego. Ja myślę, że trzeba zrobić tak, że ja nie będę kręcić wszystkich pierdół, które robię. Tylko trzeba wymyślić jakiś jeden moment tego dnia, który będzie dziwny, który będzie... w którym coś zrobimy.
Wybierzmy jeden moment dzisiaj, w którym zrobimy rzecz.
I wtedy będę miała materiał i będę mogła powiedzieć, no, wystarczy wam dzisiaj.
Myślę, że możemy, jak będziemy oglądać filmy, obejrzymy któryś film. Jak będzie jakiś dziwny, to potem pogadamy o nim, a potem zaczniemy ogarniać z firmą rzeczy i wtedy to będzie taki, wiesz, tu dyskusja o jakimś kulturalnym czymś, a tu potem będzie biznes. O interdyscyplinarnie.
Ja w ogóle jestem interdyscyplinarna. Ostatnio sobie wzięłam do rąk moją pracę licencjacką i sobie myślę, kurde, ja to nawet futurystą jestem. A tak serio to... Nie, nic nie jest na poważnie w tym vlogu. Że skoro już kulturalnie, to słuchajcie, musicie obejrzeć film o Banksym. Film Banksiego. Jak on się nazywał? Coś tam... Wyjście przez... Coś tam z pamiątkami.
Sklep.
O! Wyjście przez sklep z pamiątkami. To ten film, ja nie oglądam filmów, nie oglądam seriali, ja nic nie oglądam, ale to obejrzałam. <laughs> Było fajne, bawiłam się świetnie, prawie się popłakałam ze śmiechu na końcu. Znaczy nie na końcu, trochę wcześniej. Bo tam na końcu też była drama, tam to już wiecie, normalnie Na tych plotkarskich YouTubach tyle nie było emocji, co tam na końcu. Moim zdaniem. Ale co ja tam wiem, aż tyle nie oglądam. Tylko jak tam Jeffree Star znowu do więzienia jest wsadzany, czy co tam, to wtedy oglądam.
Jeffree Star jest w więzieniu?
Podobno jest są jakieś dowody na to, że seksualnie kogoś tam wykorzystywał. I że płacił 25 koła komuś, żeby siedział cicho. Ale nie wiem, czy to jest prawda. Tylko takie są przypuszczenia na razie.
To prawda, to byłam ja.
Milena się przyznała, słuchajcie! Szybko! Musicie wkleić teraz ten film, wszystkie plotkarskie te.
<laughs> Czekaj, let me cry.
Słuchajcie, do tej pory stało się tyle rewelacji. Tak?
Tak.
Sushi od nas nie odbiera. Idziemy zrobić jeszcze kolejne kawy, bo ustaliłyśmy chyba wstępnie logo, ustaliłyśmy kolory, ustaliłyśmy nazwę firmy. Dowiedziałyśmy się, że nie musimy zakładać działalności, jeżeli nasz dochód nie przekracza 1400 miesięcznie. I co? Idę robić kawę. Więc kolejne ujęcie pięknej kawy. Fuck! Dobra, dam radę. Słuchajcie, randomowo jest 13:04, nic się do tej pory nie stało, ale jest tu Gabrysia. <laughs>
Nie mogę się od was zarazić koronawirusem.
O nie! Mieszkamy razem. Mieszkamy razem, ale jak wychodzimy do toalety, to Gabrysia zakrywa.
Ale to jest przemyślenie dzisiaj z mojego dnia. Bo ja wsiadłam do samochodu już z założoną maseczką, nie?
No.
Maciek mówi, haha, założyłam maseczkę. A ja sobie myślę, kurwa, przecież ja się wstydzę własnej mordy. O to mi chodziło.
To jest naprawdę, to tak jak mówiłam kiedyś do Mileny, że dla introwertyków to nie jest aż takie złe, bo mi się zdarzyło już spotkać z 5 razy kogoś, kogo znam, ale nie tak za bardzo, więc nigdy nie wiem, jak reagować, więc jak mam tak nie mam twarzy i mam jeszcze kaptur albo coś, to nie ma szans, żeby ta osoba mnie poznała.
Nie. Tak, właśnie.
Więc mogę ją po prostu ominąć i uniknąć dziwnych takich hej.
Wiecie, co jeszcze dobrego maska robi?
To jest totalnie w chuj fajne.
Zakrywa podwójne podbródki.
Tak, to jest kolejna. I dlatego wracałam dzisiaj z Lidla, oczywiście w maseczce, patrząc na ludzi w samochodach, którzy są bez maseczek, bo ich nie pojebało tak jak mnie, to doszłam do wniosku, że będzie mi bardzo przykro, jak pandemia się skończy, będę musiała pokazywać swoją twarz. Tam jak duży procent osób ma tak samo jak ja? Pewnie sporo.
Ale kochanie, nie musisz przestać nosić maseczki.
Właśnie w sumie też do tego doszłam właśnie.
Przecież Azjaci w maseczkach chodzą wszędzie od zawsze.
No. Tak.
Tylko se kup jakąś fancy.
Kup sobie jakąś fancy z jakimś napisem albo jakąś grafiką.
Nie, właśnie ta jest super, bo ona jest taka, wiecie, chodzi o to, że właśnie nie chcę, żeby była fancy, bo jestem człowiekiem lubiącym klasykę.
No to czarną taką, wiesz, bo jakbyś nosiła taką tak normalnie poza pandemią, to nie wiem, czy to jest takie...
Napisz sobie markerem na wierzchu, jestem lekarzem. I że widziałam filmik, że była typiara i miała maseczkę właśnie taką i miała wyciętą w środku dziurę, że było widać jej nos i usta.
Tak się zaczęło.
I ktoś tam się z niej śmiał i jej mówił, o co ci biega, dlaczego nosisz tak maseczkę. Ona...
Sytuacja jest taka, że jakby, wiecie, praca... Nie no, tak serio, to szef do mnie zadzwonił i 4 godziny robiłam projekty do pracy. Ale słuchałyśmy też rzeczy.
Tak.
Striggerowałyśmy się z powodu tego, że mamy inne poglądy polityczne niż osoba, która udziela wywiadu.
I że ta osoba jest hipokrytą.
Tak. No i co? No i idziemy zrobić trzecią kawę! Cały czas się ustawiasz na tle okien i nie mogę cię nagrywać, bo boję się, że ktoś znajdzie mnie, gdzie ja mieszkam.
Jestem na tle ekspresu.
Co to jest?
Gra na emocjach. Nie czułam żadnej od dawna, ciekawi mnie to. Karty wyłożone przez graczy.
Chciałam jeszcze powiedzieć, że wcześniej mi się rozładował aparat, dlatego wam tak urwało obrazek. To nie był glitch Matrixa. To jeszcze nie teraz. Nie wiem, czyje... Dziewczyny, czyje to jest? Nie wiem, czyje to jest, ale już wymyśliłam już, co zrobimy jeszcze na vloga.
Skoro o te karty z tymi serduszkami to mają symbolizować uczucia, to to jest pustka? Bo jak tak, to to wybieram.
Czekajcie, bo ja nie wiem, czy to widać. Jezu, jak to wszystko tu dziwnie wygląda. <laughs> Jak ryba w wodzie, ha ha ha. Ha ha ha.
To jest odpowiedź na twoje pierwsze pytanie?
Nie.
Bo brzmi ono, jak się czujesz, gdy ktoś bierze cię za osobę płci przeciwnej?
Gdzie jest karta z napisem wyje... W ogóle nie ma karty takiej. Kurde. Tak, może być.
Tak się czujesz.
Tak.
Włącza się alarm pożarowy, a ty bierzesz prysznic.
Leję na to.
Szef opowiada ci dowcip, który nie jest śmieszny. Opowiedz o tym.
Ja po prostu, ja jestem, wiecie co? Ja myślę, że ja jestem zabawna tylko dlatego, że nie jestem zabawna.
Masz.
Wiecie, o co mi chodzi? Że ja jestem tak no fun person.
Nieprawda, ale kłamiesz.
No fun. Wyszło nam po 0 heart w czakrach. 0 serca nam wyszło. O czym ty mówisz, Milena?
Ja nie wiem, co to znaczy.
Zrobiłam wszystkie możliwe testy, rozumiecie to? Już wiem mój enneagram, wiem mój pełny horoskop, ten z tymi wszystkimi planetami, wiem mój MBTI, co tam jeszcze? Te czakry porobiłam. Jak znacie jeszcze jakieś dobre testy osobowości, które Mówią jakieś pierdoły, to ja jestem za, dawajcie mi.
Jak się czuję, gdy przewracam regał w hipermarkecie?
To jest jedna z największych moich fobii. Czajcie, że ja potrafię iść wokół alkoholu, w sensie jak idziecie wokół alkoholi, tak. Jak idziecie na przykład przez Auchan, taki jakiś ogromny, no nie? I jest ta półka taka pełna tych, to ja po prostu tak uważam na każdy mój krok, bo mam wrażenie, że ja się wywalę, wszystko na mnie zleci, będę cała we krwi i szkle i nie będzie wiadomo, czy to wino, czy ja.
O tak. Tak się czujesz?
Tak. Ja się tak czuję, jeszcze zanim się wywalę tą półkę, ja się tak czuję, jak już przez nią przechodzę. Powiem wam tak, chciałam to po prostu nagrać, żeby było, ale wiecie, że odwaliłyśmy prawie wszystko?
Jakaś dobra, ta kawa lepsza niż wcześniej wyszła.
Może dlatego, że masz słabszą.
Hej, lubię kawę tylko jak jest więcej mleka niż kawy.
Ja ostatnio pijałam czarną. Powiem wam tak. Ile razy już dzisiaj to powiedziałam? Fajnie było, jakbym zrobiła licznik tego, ile razy powiedziałam, powiem wam tak. Ale powiem wam
Tak.
tak, że mam w planach film, do którego cały czas nie mam kiedy przysiąść. Ale tak sobie myślę, czekajcie. Ja w ogóle mam nadzieję, że to, co teraz oglądacie, to oglądacie to jeszcze w tym roku, a nie w tym drugim.
Ale jak coś, to szczęśliwego nowego roku.
Chciałabym nagrać filmik o tym, co mnie zaskoczyło w byciu dorosłym. To co ci mówiłam. Strasznie mi to siedzi w głowie, bo jestem cały czas zaskoczona. Cały czas jestem zaskoczona nowymi rzeczami. Czy my już nagrywamy 15 minut? Koniec tego. Do widzenia! <laughs> To jest ostatnia rzecz, jaką dzisiaj zobaczycie. Pieróg na ścianie. Dobranoc.